Nowa Wieś, granica z Kętami, droga wojewódzka w stronę Oświęcimia. Dom w zabudowie jednorodzinnej na ponad 10-arowej działce. Dom do remontu, ale z ogromnym potencjałem. Dwie kondygnacje, łącznie 157 m2 oraz wysokie przyziemie. Nieruchomość zlokalizowana przy głównej wojewódzkiej drodze łączącej Kęty z Oświęcimiem. Z bezpośrednim zjazdem, lewo i prawo skręt z głównej drogi, natomiast w drugiej linii zabudowy. Dzięki czemu może pełnić zarówno funkcje mieszkaniowe, tak jak obecnie, ale również funkcje usługowe ze względu na bezpośredni zjazd z drogi wojewódzkiej 948. Dzięki obowiązującemu miejscowemu planowi zagospodarowania przestrzennego nieruchomość można rozbudować zarówno w ramach powierzchni zabudowy, jak i co najmniej o jedną kondygnację w górę. Przyziemie o wysokości 2 metrów daje możliwość do wykorzystania na funkcje magazynowe, warsztatowe bądź inne cele dla działalności gospodarczej. Zatem, jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszam do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest Bielsko-Biała.